Cześć. Dzień dobry. Witam Was po sporej przerwie. No, trochę przerwy było. Ostatni film pojawił się, no, z tydzień przerwy, mniej więcej, może trochę mniej. No, trochę mniej. Około tygodnia, 5 dni przerwy. Było, ale musiałem przeczytać książki, te trzy, żeby móc dokończyć recenzję monografii. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka, na ostatnim odcinku były monografie, które zaraz przedstawię. Ale najpierw napijcie się wody. Smacznego. I zapraszam do oglądania. O! Ostatnim razem recenzowaliśmy sobie w tle 5 monografii. Łącznie miałem ich 8, więc teraz zakończymy recenzować 3, ale może zanim zrobimy, przeczytam, jakie recenzowaliśmy kiedyś. To jest to Ludwig van Beethoven, Felix Mendelssohn Bartholdy, Fryderyk Chopin, Jan Strauss i Mozart. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj będziemy recenzować książki Moniuszka. Moniuszko, tutaj mamy pana Musorgskiego oraz Belę Bartók. A więc cóż, nie przedłużając, napijmy się jeszcze raz wody. Zapraszam. Dobra. Najpierw Moniuszko. Stanisław Moniuszko był to nasz narodowy polski kompozytor z XIX wieku. Żył w czasach Chopina, czy nie? Nie. W sumie chyba żył, no ale jeszcze nie był jakiś sławny wtedy bardzo. Chyba. Można go uznawać za twórcę opery narodowej i wiele osób właśnie tak go pojmuje. Takiego go uznaje. Takimi najsławniejszymi operami, no najbardziej rozpowszechnionymi przez całe te wieki były trzy opery Moniuszki. Myślę, że każdy zna taką operę jak Straszny Dwór. Nie musi być wcale zaangażowany w muzykę. Straszny Dwór bądź Halka. Znana także jest Hrabina czy Flis. To są takie może znane opery.
Ale jakie opery całkiem napisał Moniuszko, to już jest, napisał ich sporo. Ale żeby tutaj macie nawet napisane w opisie treści tej książki, ja je może przeczytam. Jest to tak: opery Moniuszki, Nocleg w Apeninach, Ideał, Kryminał, Karmaniol, Nowy Don Kiszot, Loteria, Halka, czyli ta Halka, Bateli, Cyganie, Flis, Hrabina, Verbum Mobile, Straszny Dwór, Paria, Beata, fragmenty i plany operowe. To są te opery, moi drodzy. A więc cóż, te opery, które tak naprawdę musicie zapamiętać, to jest Flis, Verbum Mobile, Hrabina, Straszny Dwór i Halka. Reszta jakoś tam raczej mniej znana, no może jeszcze Nocleg w Apeninach, ale to od Was zależy wybór, tą książkę możecie sobie kupić. Teraz tak, książka nie posiada sporo rozdziałów, posiada takie bardzo podkreślenie Moniuszki z przedmową, z wstępem, podkreślenie Moniuszki z typu rzeczywiście oper i utworów, które pisał. No trochę mniej z usposobienia, jak to na przykład było w Beethovenie. W Beethovenie naprawdę sporo określono Beethovena z jego życia prywatnego, a tutaj bardziej z uwagi patrząc na utwory. Utwory Moniuszki, opery i tak dalej. Książka posiada zdjęcia oraz fragmenty nut, fragmenty utworów. Proszę bardzo, tutaj też. Posiada zdjęcia, no trochę tych zdjęć posiada. Proszę bardzo. Ładne zdjęcia naprawdę są, moi drodzy. No cóż, książkę polecam. O, na przykład coś takiego. No dobrze, może powiem, ile sama książka posiada stron.
Sama książka posiada 286 stron, więc ładna książka. Naprawdę polecam, można sporo dowiedzieć się o muzyce Moniuszki. Okej, następny jest Modest Musorgski. Jest to kompozytor z czasów Czajkowskiego, czyli tamtej szkółki Rubinsteina. Tak jakby, nie wiem, no, początkowania nowej muzyki w Rosji? Można tak nazwać, może można. Anton Rubinstein założył tam w Rosji sobie szkółkę i tam do szkółki chodził między innymi Piotr Czajkowski, ale to będzie osobny odcinek. Tak, i w tamtym czasie była taka potężna piątka. Taka potężna piątka była w tamtych czasach. I do tej potężnej piątki między innymi należał Modest Musorgski. Modest Musorgski tworzył muzykę bardzo rosyjską i naprawdę takich względnie bardzo rosyjską. Taką, no inną niż Czajkowski zdecydowanie. Tutaj na przykład tak wyglądają strony. W taki sposób wygląda. Również jest sporo nut w tej książce. W ogóle wiecie, jak dzisiaj jest gorąco, jak ja to nagrywam, to jest 28 stopni u mnie. W moim mieście, w którym tutaj sobie mieszkam, to jest 28 stopni. Prawda, moi drodzy. Cieplutko. Dobra, a więc to dalej. Również posiada zdjęcie. Tylko w trochę innym stylu zdjęcia. O, ale to jest fajne zdjęcie według mnie. No. Co mogę powiedzieć o tej książce? Książka właśnie posiada dużo zdjęć, więc czyta się przyjemnie. Pan Modest. Chociaż wy, jeżeli znacie Modesta, to pewno znacie nie takiego Modesta, jak tam był, tylko takiego Modesta pewno znacie. No, takiego pewno znacie Modesta. No dobrze, książka posiada sporo stron, ponieważ 370 stron, ale naprawdę opłaca się ją kupić. Nie jest droga, bo jeżeli chcecie ją wycenić, może kosztować nawet 80 zł. Nie jest droga. A książka o Beethovenie na przykład może kosztować 150 zł.
O, a proszę bardzo, a książka o Chopinie, moi drodzy, nie ma tutaj. Ile może kosztować? Nigdzie nie ma. O! Moi drodzy, przepraszam, zapomniałem, że tutaj okładeczki są. Książka o Chopinie może na przykład kosztować 175 zł, więc naprawdę opłaca się kupić książki o tych trochę mniej znanych kompozytorach dla nas, na przykład Dymitr Kabalewski, którego ostatnim odcinkiem, jaki nagrywałem, była Bajka. Utwór naprawdę ładny. A więc, moi drodzy, no, polecam, przeczytajcie sobie tą książkę. Będzie może nawet do wygrania, ale to się zobaczy. No, typowo rosyjski kompozytor, naprawdę z muzyką rosyjską z czasów Czajkowskiego, to sobie zapamiętajcie. No, czyli żył w XIX wieku. XIX, no XX, XIX, XX wiek. Okej, ostatnim kompozytorem, jaki dzisiaj omówimy, jaki dzisiaj będzie przez nas omówiony, to będzie Bela Bartók. Znacie gościa? To jest zupełnie inne wydanie książki, tylko że książka jest gruba, bardzo gruba. A więc zanim ją omówimy, to napijmy się wody. Brawo. Okej. A więc na sam koniec. Jest to kompozytor z Austro-Węgier. No, węgierski, głównie węgierski. Urodzony w 1881 roku, 25 marca, niedawno była któraś jego tam rocznica urodzin, nie chce mi się już liczyć, tego 25 marca. Tak, no, to jest kompozytor i pianista. On też sporo eksperymentował z instrumentami perkusyjnymi. Przykładowo na przykład tworzył sonaty na dwa fortepiany, ale nie tylko na dwa fortepiany, ponieważ dodawał do tego perkusję, co rzadko dzieje się. Nie wiem, czy rzadko, no ja przynajmniej nie znam za dużo utworów, w których dodaje się perkusję do sonat fortepianowych. To jest naprawdę, naprawdę ciekawe. Naprawdę interesujące jest takie dodanie. Tak wygląda, takiego go możecie znać. Pan Bela Bartók. Ale często pokazują się również takie zdjęcia. Więc w taki sposób on wygląda. No dobrze. Książka tak jak też, również, książka tak jak tamte, również posiada takie napisy nut. A więc naprawdę miło, naprawdę, naprawdę miło się czyta takie książki. O, proszę bardzo.
Sama książka jest bardzo długa, ale możecie sobie ją przeczytać. Naprawdę, naprawdę, naprawdę gorąco polecam. No cóż. Fajna, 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 fajna książka. Nie mogę o niej za dużo powiedzieć. Może powiem jeszcze, jak wyglądają rozdziały, ile ma stron. Stron ma prawie 500, 492 strony. Naprawdę opyla się przeczytać książkę. Jest bardzo ciekawa, bardzo fajnie napisana przez Tadeusza Artura Zielińskiego. Jest naprawdę, naprawdę, naprawdę ładna. Posiada też sporo zdjęć, chociaż nie tak dużo. Chociaż nie tak dużo. I jeżeli podoba Wam się na przykład taka omowa monografii, to możecie polubić ten film oraz zasubskrybować tam na dole kanał. Ta muzyka jest za głośna. Nie? Napijmy się wody, no. No, to mogę Wam ocenić jeszcze takie książki jak na przykład Rossini, Brahms. Kto tam jeszcze jest z tych popularnych monografii? No, Schoenberga nie lubię. Nie lubię Schoenberga. On tworzy taką kupę, no. To nie pasowało do siebie. Nic. Czasami, no, jakiś tam coś ładnie sobie raz stworzył. No to nieładne to, no. Więc Rossini, Brahms, Prokofiew, Rachmaninow, no kogo tam chcecie, moi drodzy, możecie napisać w komentarzach i postawić łapkę w górę oraz subskrypcję na dole. No dobra, ale zapomniałem o najważniejszej rzeczy w naszej recenzji. Czyli przeczytania fragmentów. Znowu będę się tak mylił, tak ach. Możecie się pośmiać, chłopaki. A to najpierw był Moniuszko. Fragment! Życiorys i osoba Moniuszki. Stanisław Moniuszko był krew z krwi i kości z kości. Co? Stanisław Moniuszko był krew z krwi i kość z kości. A. Okej. Bo pamiętajcie sobie ten zwrot, jak ktoś was będzie pytał, czy macie psa, to powiedzcie mu, że macie psa z krew z krwi i kość z kości. Polakiem. Ród, którego był latoroślą, wywodził się z rdzennie polskich okolic ziemi podlaskiej, powiatu bielskiego. Z jednej z licznych tam wiosek o nazwie Mąki i o nazwach Mąki i Moniuszki wyszła rodzina... Co? Z jednej z licznych tam wiosek o nazwach Mąki i Moniuszki wyszła rodzina kompozytora naszego. W ogóle ciekawe sformułowane są zdania, naprawdę.
Historia! Uhu. Genealogię jej udało się doprowadzić do roku 1590, 1520, 1529, w którym najstarszy, znany z archiwialnych aktów protoplasta Moniuszki Piotr otrzymał na podstawie przywileju Zygmunta I, który... Moi drodzy, wiecie co, to może to na koniec. O, macie, popatrzcie sobie na książkę, bo ta książka po prostu posiada taki bogaty zasób zdań, że to jest po prostu, no to po prostu tak brzmi pięknie, moi drodzy, no to... <laughs> Ja przepraszam, no. Może zacznijmy sobie od Musorgskiego, co? Co? TBC? Rozdział pierwszy. Ród Musorgskich wywodził się od samego Ruryka, wodza Waregów, którego około roku 830 zaproszono na ziemię wschodniej Słowiańszczyzny dla objęcia władzy. Jednym z jego potomków był książę Jurij Wiotowicz, którego syn Aleksander, przezywany monastyrem, a więc klasztorem, nie używał już tytułu książęcego. Jego wnukowi nadano przezwisko Musorga. Dało ono początek nazwisku Musorgski, którym podpisywał się już Iwan Makarowicz, obdarowany w roku 1608 przez cara majątkiem w ziemi pskowskiej w nagrodę za wyróżnienie się w wojnie z Polakami. A to chamno! Niemniej dzielnie walczyć musiał z Polakami w latach 1654 do 1560, do 1656, 1564. Nie, kochani? Tak, właśnie tak było. Michał Iwanowicz Musorgski dumnie i datnie pomnożyć jego pskowskie dobra. Wnuk Michaila, Grigor Grigorowicz, dołączył do nich wioskę Kariewo w powiecie toropieckim, gdzie w 1839 roku przyszedł na świat Modest Pietrowicz Musorgski.
Zarówno pradziad, jak i dziad Modesta, Aleksiej Grigorowicz, byli oficerami gwardii, pułków pełniących służbę w bezpośredniej bliskości carskiej osoby. Nie przywdział munduru i nie był gwardzistą. Ojciec kompozytora Piotr Aleksiejewicz. Cóż, w co wpłynęło to na rażące naruszenie rodowej tradycji. Czy wola ojca, czy też przykro powiedzieć wstręt do munduru? Chyba jednak Piotr Aleksiejewicz nie zamierzał zdzierać zbytnio z Marsem. No, nie zamierzał, na pewno nie zamierzał. Bo Mars to tam daleko, na górze, nie? Skoro obydwu synów, starszego Filareta i młodszego Modesta, wychował na oficerów dumnego Preobrazheńskiego pułku gwardii, zawinił tu może dziad Modesta. Wspomniany już Aleksiej, żył on w zgodzie z Mars. Choć był oficerem gwardii, zdecydował się na poślubienie Ariny Jegorowny, pańszczyźnianej chłopki, która jeszcze przed ślubem obdarzyła go synem Piotrem. Trudno dociec, czy krok ten pozostał bez wpływu na przeniesienie Aleksieja ze sławnego Preobrazheńskiego do Priebrażeńskiego, do pozbawionego blasku pułku piechoty w dalekim Archangielsku. Tak czy owak, Aleksiej miał sporo kłopotów, kiedy domagał się uznania potomka za nieprawnego łoża, z nieprawnego łoża za spadkobiercę majątku i szlachectwa. Okej, to by było na tyle z Modesta Musorgskiego. Wiem, że przeczytałem to po prostu okropnie. Możecie postawić tu łapkę w dół, ale też łapkę w górę, bo jak postawicie łapkę w dół i potem w górę, to idzie tylko w górę, ha! No więc co tam mogę powiedzieć? No, nie umiem czytać, ale książka naprawdę interesująca. To ty mi tu przerywasz, no. Dobra. No i fragment z Bela Bartoka. Może tu będzie znośnie do czytania. Genezis. Osobliwość natury, której zawdzięczamy pojawienie się genialnych twórców oraz cały związany z tym akt Kreacyjnym możemy być tematem do długich rozmyślań. Na końcu tego aktu jest dzieło o niezwykłym kształcie, zdolnym fascynować pokolenia. Na początku tajemniczy splot okoliczności, wyznaczający czas i miejsce narodzin człowieka, którego biografia złączy się nierozerwanie z powstaniem tego dzieła. Aby przywołać do życia jednego z największych twórców XX wieku, wybór kapryśnej natury dał mu małą, kilkutysięczną miejscowość na równinie węgierskiej noszącą nazwę Nagysoklomos. Miejscowość ta położona około 40 km na południowy wschód od miasta Szeged wchodziła wówczas jeszcze w skład monarchii austro-węgierskiej. Po roku 1920 zostanie wcielona do Rumunii. Przyjmuje nazwę Sinciolou Mar. Swoje znaczenie jako pewien ośrodek kulturowy okolicy zyskał Nagyszetényi. Jezu, jakie są nazwy? Dzięki mieszczańskiej się tam szkole rolniczej kierowanej i rozbudowanej w latach 70. ubiegłego wieku przez ambitnego działacza ekonomistę Jánosa Bartóka. Po jego śmierci stanowisko to objął syn Béla, który był zainteresowany nie ograniczały, którego zainteresowania nie ograniczały się wszakże do nauk i problemów rolniczych. Choć działał on w tym polu także jako publicysta i redaktor miejscowego pisemka. Główną jego namiętnością była muzyka. Uprawiał ją z ową niefrasobliwością, łatwością właściwą wielu szlachetnym dyletantom. Grywał na fortepianie polki, walce i popularne pieśni. Komponował utwory taneczne. Wreszcie przyczynił się do powstania w miasteczku amatorskiej orkiestry, aby samemu wystąpić w niej jako wiolonczelista. No dobrze. I ostatni fragment, no to ten nieszczęsny Staszek. Staszek Moniuszko. Dobra. Życiorys i osoba Moniuszki. Stanisław Moniuszko był krew z krwi i kość z kości Polakiem. Ród którego był latoroślą, wywodził się rdzennie z polskich okolic ziemi podlaskiej powiatu bielskiego. Z jednej z licznych tam wiosek o nazwie Monki i Moniuszki wyszła rodzina kompozytora naszego. Genealogię jej udało się doprowadzić do roku 1529, w którym najstarszy znany z archiwialnych aktów protoplasta Moniuszki Piotr otrzymał na podstawie przywileju Zygmunta I, króla polskiego, odnowienie herbu i szlachectwa dla siebie i potomków i władzę trzech wiosek leżących w parafii goniądzkiej. Ród Moniuszków miał herb Krzywda. Co?
Członkowie jego w wieku XVI, XVII i XVIII gospodarowali na swoich zaściankach dziedzicznych, bywali niższymi urzędnikami ziemskimi, kilku zostało księżnymi. Dopiero pod koniec XVIII wieku doszła rodzina Moniuszki do pewnej fortuny przedsiębiorczej dziadka Moniuszki, sędziego Stanisława Moniuszki, który osiadł w Litwie i umierając w roku 1807 zostawił licznemu potomstwu znaczny majątek w ziemi i gotówce. Ojciec kompozytora Czesław, urodzony w roku 1790, odbył kampanię napoleońską w roku 1812 jako adiutant sztabu Murata i dosłużywszy się stopnia kapitana, po upadku Napoleona porzucił służbę wojskową i osiadł na majątku Ubiel w Mińskiem w pobliżu Śmiałowicz. Czesław Moniuszko miał pociąg do rymowania i robienia rysunków piórem i ołówkiem. O, w tamtych czasach był ołówek. Zachowało się po nim w bibliotece sekcji imienia Stanisława Moniuszki przy Warszawskim Towarzystwie Muzycznym kilkanaście tomów pamiętników pisanych wierszem i kilkaset rysunków z natury i kopii. No dobrze, moi drodzy, muszę niestety powoli kończyć ten odcinek, chociaż chętnie bym jeszcze coś z wami zrobił. Jak się mylę, to mylę się oczywiście dla żartów, nie? Ale jeżeli może wolicie krótsze odcinki, jutro o godzinie 15 powinien pojawić się krótszy odcinek. Ale napijmy się jeszcze wody. No, powinien pojawić się krótszy odcinek. Z czego to się dowiecie jutro. Mam nadzieję, że Wam się spodoba odcinek. No to cóż, moi drodzy, moi mili, moje miłe. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tam na dole kanału oraz kliknięcia łapki w górę pod tym filmem. W następnym odcinku będzie to krótszy zdecydowanie, myślę, że odcinek. Zobaczymy, które wolicie. No i cóż, widzimy się jutro o 15. I napiszcie, czy lubicie recenzję książek. A jeżeli znowu zabrakuje komentarza, to napiszcie pod kolorem czarnym. Pa!